Witamy Was w pogodzie, część czternasta. Ja powiem Wam o pogodzie. Więc o godzinie trzynastej będzie deszcz i dwadzieścia jeden stopni. O godzinie czternastej będzie też deszcz i będzie dwadzieścia stopni. A o godzinie piętnastej będzie też deszcz i dziewiętnaście stopni. A o godzinie szesnastej będzie deszcz i szesnaście stopni. O godzinie siedemnastej będzie pochmurnie i szesnaście stopni. O godzinie osiemnastej będzie pochmurnie i szesnaście stopni. O godzinie dziewiętnastej tak samo i o dwudziestej tak samo. O godzinie dwudziestej czterdzieści siedem będzie zachód słońca. O godzinie dwudziestej pierwszej będzie pochmurnie i piętnaście stopni. O godzinie dwudziestej drugiej tak samo, o godzinie dwudziestej trzeciej tak samo, o godzinie dwudziestej czwartej tak samo, o pierwszej tak samo, o drugiej tak samo i... Znaczy nie, o drugiej będzie czternaście stopni, a o trzeciej będzie też czternaście, o czwartej też czternaście, a o, o czwartej będzie wschód, o piątej będzie pochmurnie i trzynaście stopni, o godzinie szóstej będzie deszcz i trzynaście stopni, o godzinie siódmej będzie deszcz i czternaście stopni, o godzinie ósmej będzie deszcz i czternaście stopni, o godzinie dziewiątej będzie deszcz i piętnaście stopni, o godzinie dziesiątej będzie deszcz i szesnaście stopni i o godzinie jedenastej pochmurnie i szesnaście stopni, i o godzinie dwunastej będą opady i szesnaście stopni. To tyle, pa pa!